Cześć, Świat OZE!
Czas na podsumowanie naszego hulajnogachallenge. Niestety jest ono lekko spóźnione, bo pogoda nam nie dopisywała i jak się okazuje, hulajnoga nie sprawdza się, kiedy pada deszcz. Ma błotniki, ale z parasolem nie pojedziecie daleko. Hulajnoga to świetny sposób na sprawne poruszanie się po mieście. Po prostu dzięki niej unikacie korków. Jedziecie trasą, którą sami zaplanowaliście, pomiędzy blokami lub po parkach. Pamiętajcie o tym, by nie poruszać się na hulajnodze po ścieżce rowerowej lub ulicach.
Jazda na hulajnodze jest ekologiczna. O ile mniejszy będzie nasz ślad węglowy, kiedy przerzucimy się na hulajnogę? 10 km dziennie średniej wielkości samochodem na benzynę da nam powyżej 2 kg CO2 na dzień. Przy 20 dniach pracujących będzie to około 50 kg. Tyle właśnie można zaoszczędzić. Jeśli na co dzień podróżujemy do pracy autobusem, przy 20 dniach pracujących da nam to 8 kg CO2 miesięcznie.
Hulajnoga to także świetny trening. Zakładając, że dojeżdżacie do pracy rano i po południu, to przy takim dystansie 3,5 km spalacie około 200 kalorii. Razy 5 dni w tygodniu, tam i z powrotem, to już jest 2000 kalorii. Poza tym wasz organizm wytwarza endorfiny, więc trafiacie do pracy w lepszym humorze. Jeżdżąc na hulajnodze, ćwiczycie także mięśnie głębokie. Brzucha, grzbietu, nóg, rąk. Dzięki temu poprawia się wasza sylwetka. Musicie tylko pamiętać o tym, by nauczyć się sprawnie zmieniać nogi.
Oszczędność pieniędzy. Jeśli dojeżdżasz do pracy samochodem, musisz wydawać pieniądze na paliwo. Jeśli środkami komunikacji miejskiej, musisz kupować bilety. Autobus w Krakowie na jedną linię kosztuje 69 zł. Dla osób z kartą mieszkańca jest to 45 zł. Samochodem 200 km przy średnim spalaniu 7 litrów na 100 wyjdzie nas to około 70 zł. Do tego trzeba doliczyć bilety parkingowe, mandaty czy stracony czas podczas stania w korku. Hulajnoga jest łatwa w obsłudze i dostępna dla każdego. Mogą się nią poruszać dzieci, młodzież i dorośli. By zacząć swoją przygodę z hulaniem, nie potrzeba żadnych wyjątkowych umiejętności. Szybko można załapać zmianę nóg, a forma przychodzi z czasem. Hulajnoga łatwo się składa i reguluje.
Nasz hulajnogachallenge uważamy za udany.
Hulajnogi świetnie sprawdziły się w transporcie kombinowanym, no może poza godzinami szczytu, kiedy to do autobusu ciężko się było wbić nawet z plecakiem. Kolejną zaletą hulajnóg jest też to, że nie musimy wydawać pieniędzy na parkingi.
Poza tym firmy coraz częściej inwestują w hulajnogi dla swoich pracowników. To na nich mogą się oni poruszać między budynkami. Takie rozwiązanie zastosowało na przykład Centrum Naukowe Kopernik w Warszawie.
Przed nami kolejne wyzwania. Może czas na hulajnogi elektryczne.
Albo jakieś inne mini pojazdy. Obserwujcie nasz kanał na YouTubie oraz nasz profil na Facebooku. Do zobaczenia!